Szczęść Boże, witajcie. Posłuchajcie dzisiaj fragmentu z Ewangelii według świętego Mateusza. Odchodząc z Kafarnaum, Jezus ujrzał człowieka siedzącego w komorze celnej, imieniem Mateusz, i rzekł do niego: pójdź za mną. On wstał i poszedł za nim. Gdy Jezus siedział w domu za stołem, przyszło wielu celników i grzeszników i siedzieli wraz z Jezusem i jego uczniami. Widząc to, faryzeusze mówili do jego uczniów: dlaczego wasz nauczyciel jada wspólnie z celnikami i grzesznikami? On, usłyszawszy to, rzekł: nie potrzebują lekarza zdrowi, lecz ci, którzy się źle mają. Idźcie i starajcie się zrozumieć, co znaczy chcę raczej miłosierdzia niż ofiary, bo nie przyszedłem powołać sprawiedliwych, ale grzeszników. Dzisiaj Jezus w tej Ewangelii pokazuje nam, że lubi być tam, gdzie po ludzku go być nie powinno. Dzisiaj do grzesznika Mateusza, do komory celnej. Pan Jezus powołuje Mateusza, patrzy na niego z miłością, zaprasza do wspólnej drogi. Jezus tak samo robi w naszym życiu. Nie czeka na moment, kiedy będziemy w łasce, kiedy będziemy czyści, bezgrzeszni, mocni, gotowi, przygotowani, tacy porządni i idealni, kiedy sami Go o to poprosimy. Nie. Jezus działa zupełnie odwrotnie. I to jest niesamowite. On wchodzi w nasze życie, w nasze sytuacje w takim czasie, kiedy my kompletnie nie czujemy się gotowi. W takie sytuacje, w których jesteśmy kompletnie zaskoczeni. Może właśnie dzisiaj Jezus chce przyjść do ciebie i powiedzieć ci: zapraszam cię do przygody życia. Chodź za mną. Wyjdź z tego miejsca i zacznij żyć na nowo. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia. Szczęść Boże.